Siemano mordy!
Siemano!
Tak jest.
Siemano.
Dzisiaj testujemy single shoty, wasze ulubione hukowe. Dostępne są na Fajerwerki Biegun, dostaliśmy je do testu. O, tu się wyświetli cena. I tu się wyświetli cena. Tu mamy kaliber 30, mamy 4 sztuki dostępne, a tutaj mamy 2, 4, 6, 8, 10 sztuk po pakowaniu. Tych jeszcze żeśmy nie testowali w sumie na naszym kanale, ale te też chyba nie.
Tutaj jest 4.
Czy te też żeśmy testowali, ale zobaczymy. Mamy 6, niecałe 70 gram na 4 sztuki, kategoria F3. Tak one się prezentują. Tutaj macie kod.
Tata.
Misiu.
O.
Tych jeszcze nie testowałem, bo one są z nowym logiem Klaska. Te są ze starym.
Co ty masz?
Ze starym chyba nie, czy nie? Nie, chyba nie. Albo tak? Tak, to tak, bo nie ma 16. A tu mamy rok produkcji. Oczywiście kategoria F2. I tu będzie rok produkcji. Tu będzie coś napisane?
Tesiomki.
Nic nie widzę, jestem ślepy jak kret. Też tu nie ma nic chyba opisane. Dziwne te single. Tu mamy 80 gram. 20 mm.
2000.
80 gram na 10 sztuk?
8 gram na sztukę.
10. Nie.
80 gram na sztukę?
8, no 80.
No, nie, 80 gram na paczkę.
No to żyje 8 gram na sztukę.
Ile?
8 gram.
No, 8 gram, no. Ha! Z logiem Klaska.
Einstein!
Einstein!
A! Paśtasin.
Właśnie.
A w kolejnym odcinku będą tu Berry pokaż taki miks single shotów też od Fajerwerki Biegun.
Mix, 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 mix.
Z kodem Marcinator macie 15% zniżki. Ja sobie idę z Berym tam, bierzemy pierw te hukowe, a to będą w następnym odcinku.
Mogę te.
Te zaraz nagramy, idziemy tam. Very hot. Nie będę odpalać.
Lecimy tu!
Wow! <laughs> To był ten kaliber 30?
No.
Ale wyrąbało. Aż mnie oślepiło. Minę ma, to dobrze. W sumie jest ciemno, to jest efekt Titanium Salute. Znaczy tu nie było Titanium Salute, tylko sam huk. Puf! A tutaj nie ma Titanium Saluta. Jest sam huk z miną. Nawet spoko. Jestem ciekaw tych małych. Wow. Ale się niesie.
Ej, a może zrobimy ten? Z tych mniejszych odpalimy po dwie.
No możecie tak zrobić, no. Można. Można się zabawić. Ale mocne są, no. Ja im daję już takie dobre 7.
Nie.
Dobre 7 na 10.
Nie, bo to są...
Chwilę poczekamy. Zaraz się widzimy. Nie, 20. Też mam minę. O! To już był, no. Efekt miny i Titanium Salute.
Jesteś pojebany.
Co się stało? Wow! <laughs> Ale dymy!
Dobre! Te małe są fajne! Meksyk, no ja oceniam te duże na 7 na 10, małe są super. Małe daje też.
Małe, dum, dum.
Małe daje na dobre 8.
Małe jest piękne.
A ty?
A ja co daję?
No.
Ja daję też takie 7.
7?
Tak.
A jak ty oceniasz duże?
Szósteczka.
A małe? Małe lepsze.
No lepsze, ale też bym dał 6.
A ja tyle
Małe jest
Mimo
samo ile
piękne,
to,
tata.
pamiętajcie kobiety.
że różni...
<laughs>
<laughs> Mały, ale wariat.
No.
<laughs> Też bym dał szósteczkę z tego względu, że mniejszy kaliber, ale brakowało tego tytana.
A ja tyle ile tata.
No właśnie.
Małe jest piękne, pamiętajcie o tym kobiety.
<laughs> Jaja muszą być.
Nie.
Jeżeli się podobał odcinek, łapa w górę, subik, dzwoneczek, wbijajcie na grupę Marcinator Piro Skład i zapraszam także, zachęcam do zakupów w Fajerwerki Biegun.
<laughs> Szyja rozpięta.
Yeah.
Także do następnego odcinka. Na razie.
Nara!